Ciąża donoszona to taka, której poród nastąpił po 37 tygodniu. Dziecko ma już wykształcone wszystkie układy narządów wewnętrznych i jest w stanie przeżyć poza łonem matki. Prawidłowe zakończenie ciąży przypada między 37 a 41 tygodniem. Każda ciężarna kobieta zmaga się z wieloma dolegliwościami, szczególnie nasilonymi w ostatnim trymestrze. Przyszła mama może wówczas odczuwać między innymi trudności z zasypianiem, mdłości, opuchlizna stóp i nóg, bóle pleców, skurcze, które są to skurcze przepowiadające. Kobiecy organizm musi wiele znosić w czasie ciąży, dlatego nie odpoczynek ma dla samopoczucia przyszłej mamy ogromne znaczenie, tylko ograniczenie aktywności fizycznej zmniejszający ból pleców, a ciepłe kąpiele łagodzą skurcze. Ciężarne mówią o uporczywym swędzeniu skóry na brzuchu. Jest to związane z rozciąganiem się skóry spowodowanym szybkim wzrostem malucha. Mimo że w 37 tygodniu ciąży dziecko już w pełni ukształtowane, powinno pozostać w łonie mamy trochę dłużej. Aż do narodzin będzie ono uczyło się przeprowadzać pełny cykl oddechowy oraz kształtować nawyk ssania i połykania. Pod koniec ciąży gromadzi też tkankę tłuszczową, która pomoże mu w termoregulacji ciała. Płód pobiera z krwi mamy przeciwciała oraz żelazo, co wpływa na poprawę odporności organizmu. Im dłużej trwa ciąża, tym więcej czasu na prawidłowy rozwój mają narządy wewnętrzne. U dzieci urodzonych w 40 tygodniu istnieje mniejsze ryzyko wystąpienia problemów ze wzrokiem, słuchem i układem oddechowym. Choć oczekiwana długość ciąży wynosi 40 tygodni, poród może nastąpić wcześniej lub później. Do objawów, które wskazują na to, że dziecko niebawem przyjdzie na świat, zalicza się m.in. obniżenie brzucha, parcie na pęcherz, nudności. Drogie mamy, ciąża niesie za sobą wiele zmian w organizmie. Jednak liczne dolegliwości, choć męczące, na ogół nie są niczym niepokojącym. Na ile to możliwe, warto pozytywnie myśleć i odpowiednio przygotować się do porodu. Wszystkiego dobrego. Cześć!